Kochani, podróżnicy, tu ja, Ajna. Jestem w niezwykłym miejscu, bo w samym centrum Tiruvannamalai. Patrzcie, ile tu jest ludzi, jakie tłumy. A jesteśmy w specjalnym dniu także. Parę dób, że tak powiem, przed głównym świętem Tiruvannamalai, czyli świętem Deepam, kiedy pali się ogień na Świętej Górze Arunachali. Dzisiaj jest dzień wozu, dzień chariotu. O, tam stoi, tam stoi i niedługo będzie ruszał. A tutaj obejrzymy sobie cały tłumek ludzi oczekujących. To są Tamilowie. Święto jest poważne, bo mamy też tutaj i policję. Hi. Może podejdziemy trochę bliżej. Niektórzy ludzie bardzo lubią, jak się ich... Hi, <laughs> Vanakkam. Fotografuję. Okej. Thank you. O. I tak właśnie. Vanakkam. W środku, o tutaj mamy, o tu mamy dziecko, słuchajcie. Dziecko, które śpi, które pewnie było w świątyni po błogosławieństwo. Jest niesione w pięknym sari na kłączach jakiegoś drzewa, jeszcze nie wiem jakiego. Patrzcie, jaki ten tłumek jest kolorowy. Tam widzicie Świętą Górę. Przypominam, że jest zima, dlatego słońce nie jest zbyt błękitne. Przepraszam, niebo nie jest zbyt błękitne i nie ma słońca. Zbliżamy się, zbliżamy się. Co my tam mamy w środku? W środku jest na pewno wizerunek Boga Shivy i jego małżonki Parvati. Tutaj mamy piękne tamilskie kobiety i dziewczyny. Chyba mają lunch break. No to słuchajcie, włączę się jeszcze później. Włączę się później. Ja też jestem dzisiaj świetnie w sari. Do zobaczenia. Namaste.